Witam serdecznie. 23 luty 2020 rok i mamy nów. Każdy z nas ma swoją ścieżkę, po której podąża. Ta ścieżka prowadzi właściwie tam, gdzie my sobie wybierzemy. Czyli na kompasie naszego życia my decydujemy, jak ona będzie wyglądać. Każdy nasz ruch jest sprowokowany przez nasze ja. Z tym ja bardzo często musimy walczyć, ponieważ ja prowadzi nas nie zawsze w tym kierunku, który by był korzystny dla nas. Świadomość królewskiej wiedzy daje nam to, że mamy możliwość spojrzenia na drogowskazy, które ułatwiają nam precyzyjnie wykonać ruchy, które są w rzeczywistości zapisane w chwili naszego urodzenia. To nasze urodzenie jest spowodowane przyjściem na świat i stworzeniem nowego kosmogramu. W tym kosmogramie mamy planety, które rozgrywają nas na swojej ścieżce rozgrywkę, którą nazywamy tranzyty. My w astrologii oczywiście. Te tranzyty możemy zaliczyć do złych i dobrych. Zawsze nam jest łatwiej podążać tą ścieżką łatwiejszą, czyli złą. Ta ścieżka trudniejsza jest trudniejszym wyborem. Dlaczego tak jest? Bo są dwie siły, yang, yin. I najłatwiej tak tłumaczyć. Jest energia dobra i energia, przypuśćmy, negatywna. Czyli pozytywna i negatywna. Nie mówmy o złej energii. Nie ma złej energii. Czasami zła energia prowadzi do tego, żeby wejść na dobrą energię. I to też trzeba brać pod uwagę. Jesteśmy w czasie zodiakalnych ryb. Ryby. Już, przepraszam, by weszliśmy, a w tej chwili jesteśmy w lunarnych rybach. One otwierają się przed nami, co daje nam tą moralną drogę i naszego kręgosłupa. Ten kręgosłup jest uzależniony tylko wyłącznie, to co powiedziałem, od nas.
Ponieważ jesteśmy w tym znaku, skupia się na nas nowe przejście do nowego znaku, jakim będzie baran. Ale tu musimy rozegrać, jaka będzie nasza walka w następnym korowodzie, czy naszej drodze. Tutaj w rybach musimy podjąć decyzję, co będziemy tworzyć, co będziemy wykonywać, jak będziemy dążyć do naszej doskonałości, czyli do zapisu karmicznego, który mamy wpisany w kosmogram, a nie przeciwstawiania się, ponieważ nam wolno, czy my możemy spróbować. Czyli walkę ze swoim ja. Ponieważ ja wiem, że jest tak mi lepiej. Nie wiesz, bo dlatego, że nie znając królewskiej wiedzy, nie jesteś pewien, czy to twoje ja jest naprawdę twoje. Znając kosmogram i odczytując ten kosmogram, wiesz dokładnie, jak postępować w swoim życiu, krótkim życiu, w rzeczywistości w etapach. Każdy rok ma swój charakterystyczny udział w tej drodze. Każdy rok jest niepowtarzalny. Za każdym razem mamy co innego do powiedzenia. I dlatego też Nów w rybach jest jednym z najważniejszych. Jednym, który daje ci klucz do twojej bezpośredniej osobowości, którą możesz wykorzystać lub też nie. Jeżeli nie wykorzystasz, nic się nie stanie, tylko <laughs> czy dojdziesz do tego? Na pewno dojdziesz, ponieważ masz to zapisane w karmie, tylko w którym wcieleniu, w której sytuacji. Czy mając 18 lat, czy dopiero za następne 18 lat, to zobacz, ile już masz lat. Bardzo łatwo się tak mówi, ale w rzeczywistości jest to 32 lata. 32 lata plus 32, czyli masz 64 lata. Mając 64 lata, chcesz naprawić to, co nie dokonałeś wtedy. Jeżeli masz 18 lat, dopiero pierwszy następny krok będzie po 14 latach. Policz sobie, ile to jest lat. Czas ten, który daje nam ten nów i otwiera przed nami tą drogę ryby, które są wyłącznie rybami miłości, bo Bóg dał takie ustawienie, nie kto inny. I Bóg nas prowadzi, ale my musimy Mu zawierzyć i uwierzyć w to, że jest taka możliwość.
To właśnie teraz rozgrywają się wszystkie twoje umysłowe procesy, które naprowadzają cię na ten tok myślenia. Bez względu na jakim jesteś znakiem. Oczywiście, że też masz w każdym znaku są twoje ryby. Jeżeli musisz się cofnąć tylko jeden znak, jeżeli jesteś, przypuśćmy, rybą, to czas wodnika. Jeżeli jesteś baranem, to właśnie ryby. Ale jeżeli jesteś bykiem, to będzie baran. Cofając się, wiesz, co jest dla ciebie symbolicznymi rybami. Ale w tym momencie, kiedy są ryby te lunarne, każdego dotyczą. Każdego z nas na całym świecie. A już solarne, te, w których wchodzi w grę księżyc, bo księżyc się uniósł i księżyc rozpoczyna tą nową nadzieję, tą nową walkę z naszym właśnie ja, z naszymi procesami biologicznymi. To tak jakbyśmy otrzymali ogromną falę, czyli przypływ świadomości. Świadomości, którą musimy rozegrać. To nie jest proste. Dlatego też w nowiu na ogół się dziwnie czujemy. To nie jest pełnia, która ukaże nam to, co będzie wykonane. Nów jest zawsze początkiem. Początkiem tego, co my chcemy zbudować. I początkiem naszego umysłowego działania są właśnie nasze, powiedzmy, że ulubione ryby, co nie jest prawdą. Boimy się tego znaku, dlatego że boimy się nowego kroku. I każda ryba, mimo że się urodziła w tym znaku, ma lęk przed następnym krokiem. O czym mówiłem w znaku ryb. Ale w tej chwili nie mam czasu na to, dlatego że mamy Nów, który prowadzi nas o następny krok, który może być przepaścią dla naszej świadomości, ale w rzeczywistości jest to tylko droga prosta, którą musimy przebyć. Ten nów jest w tym roku dosyć trudnym nowiem, ze względu na to, że w każdym czasie jest ciężko, jest kłopot jakiś. Każdy z nas ma inny kłopot, ale każdy z nas ma świadomość, że i tak, i tak musi to nastąpić, ponieważ czas jest niemiłosierny. I w tym czasie Mamy podjąć świadomą decyzję, która idzie zarówno jak i z naszego układu nerwowego centralnego, czyli z umysłu, taki musi dać nam znak, możliwość ta duchowa. Ta duchowa, ponieważ przez rozum do świadomego postępowania, które nie ma złych konsekwencji. Tutaj jest problem. I w tej chwili właśnie możesz wybrać kierunek studiów, możesz wybrać kierunek swojej pracy, możesz wybrać związek, podjąć ten związek, chodzić czy nie, być z tą kobietą, czy być z tym mężczyzną. To jest dla nas priorytet. Czy teraz podjąć ten trud wychowania dziecka, czyli zajść w ciążę, czy rodzice podejmują, oboje, że chcą zostać rodzicami, czy chcemy kupić ten dom, który będzie trwać, ale ta spłata przez długie lata. To właśnie teraz jest ten czas zbudowania tej świadomości, tego ryzyka, które to ryzyko będzie w rybach, gdzie w rybach jest przecież władcą tego znaku jest Neptun, czyli iluzja. Musimy się pozbyć tej iluzji i zbudować tą siłę, energię, która jest prawdą. Neptun jest również historią. Historią, która pokazuje nam wstecz. Możemy 164, czyli lata, mniej więcej tyle, Neptun przychodzi na swoje miejsce, podzielić na pół. Potem jeszcze na pół. Potem jeszcze na pół. I wtedy zorientujesz się, ile to jest lat. To są lata, które nam pozwalają na wygranie. To jest około 41 lat, czyli 41 lat musisz zbudować już siebie. Siebie jako człowieka dojrzałego. 42, 43, u każdego jest inaczej, ze względu na retrogradację, która niedawno była, i Merkurego. Dlatego mówię o tym trudnym czasie, ze względu na to, że Merkury jest w tych rybach. Jest w tych rybach i on reprezentuje czas miniony, więc musimy się cofać z każdą decyzją. Wiem, że to jest trudne, ale cóż, czas jest taki. Jest taki nów i nie ma możliwości zmiany. Czy ta zmiana jest pozytywna, czy negatywna, zależy tylko wyłącznie od nas, od naszego świadomego postępowania. Astrologia potrafi stworzyć czy przestrzec przed nami likwidację tego muru, który stoi, którego się tak bardzo boimy. Każdego egzaminu, który jest Saturnem, Jowisz, który jest znany dużo, tylko czego dużo? Czy wiele dużo szczęścia, czy nieszczęścia? Czy Mars, który nas pcha bezpośrednio w ogień, bezpośrednio w walkę, która jest życiem. To ogień naszego serca, to ogień w naszych oczach zwycięstwa. To Wenus, która jest twórcza, która pociąga nas do miłości, twórczości, stworzenia nowego życia. To księżyc, który daje nam możliwości widzenia wtedy, kiedy nie widzimy, w świetle odbitym. To Pluton, który jest, że pokaże nam, że możemy, mamy siłę, chociaż upadniemy, ale podniesiemy się, będziemy tym Syzyfem. I szalony Neptun, który rozgoni te fale Iliady, które prowadzą nas do najpiękniejszej kobiety na świecie. Jeżeli jesteśmy mężczyznami, jeżeli kobietami, do tego mężczyzny, który jest tak daleko, który ile lat trzeba płynąć do zwycięstwa. I każdy z nas ma tą drogę. I Uran, który nagle nie wiadomo skąd pokaże nam, że jest, rozeszło się to morze, bo uderzyliśmy tą laską w odpowiednie miejsce. I rozeszło się. I mogliśmy przejść, mimo to, że ktoś za nami stoi. To trzeba zrozumieć. Astrologia jest przepiękną dziedziną życia, ale też bardzo odważną. Musimy kroczyć. To nie jest dla osób, które nic nie robią. To jest dla osób, które walczą. Walczą cały czas o bicie serca. Rytmiczne. Bo planety są rytmiczne. Mimo to, że wchodzą w retrogradację, ale to jest tylko świadomość, że one są w retrogradacji. Możemy je sobie wycofać, spojrzeć w historię, dlaczego, co, jak i o co chodzi. Ale najważniejszą rzeczą jest to, by iść do przodu i bić się ze swoimi myślami. I to są właśnie te ryby. Te ryby, które walczą o ciebie, nie o mnie. Bo ja jako astrolog tylko odczytuję to. Ten zapis, który jest w twoim kosmogramie. Ja nie znam ciebie, ale znam kosmogram, a ty znasz, bo już wiesz, gdzie jest ta droga. Bo on ma przed tobą odsłonić ten świat mgły, który jest, który się stworzył w tych rybach. I na tym polega ten wspaniały proces, którym jest pełnia. I za chwilę będzie Nów, który da szansę spojrzenia właśnie w ten czas, który powiedziałem. To pełnia jest już rzeczywistością, której nie odmienisz. Ale nów daje ci ten krok, o jeden krok, o tą chęć wykonania i przekroczenia tej granicy. A ta granica za chwilę, za miesiąc. Ta za miesiąc jest ta granica, którą musisz podjąć. Wejście w nowy rok, który jest rokiem za każdym razem innym. Do zobaczenia, bo zbyt długo i zbyt wiele opowiadam o tym, a najważniejszą rzeczą jest to, żeby przekroczyć ten czas. Czas, który jest nowiem. Nowiem znaku ryb. Kiedyś w dawnej astrologii było tak, że ryby były pierwsze. Dzisiaj jest baran pierwszy, a więc wtedy najpierw była myśl, a potem był czyn. Dzisiaj jest czyn i czasami ten czyn nie ma prawdy bytu, ponieważ robimy coś bez myślenia. I to jest czy nasz błąd? Pozostawiam to Państwu do rozgryzienia. Kłaniam się i do zobaczenia w następnych odcinkach opowieści o astrologii. Czy ja, Ryszard Borowiecki, Was zapraszam na kontynuację. I także to, że macie możliwość nie uwierzenia, tylko poddania się energiom. Energią kosmosu, gdzie jesteśmy przecież tylko częścią jego. Nie ma sensu się przeciwstawiać. Do zobaczenia.